Cześć, z tej strony kamlox, a w dzisiejszym odcinku będzie takie luźne kopanie z kartofelkiem, możesz się przywitać.
Cześć, z tej strony wasz ulubiony kartofelek.
Jak jesteście nowi, możecie stawić łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem.
Mam
Zapraszam do oglądania. Okej, więc jestem sobie z kartofelkiem właśnie na kopaniu, więc możemy zaczynać kartofelek. Kartofelek to jest dobry właśnie kopacz, nie?
Dobrze. No, tak, właśnie.
Tak, ty jesteś do, bardzo dobry kopacz, dokładnie.
A, tak, dobrze. Taki, taki, no.
Więc sobie... No taki fajny kopacz.
I co to, a, a co to y, subskrypcja?
A, właśnie, możesz stawić subskrypcję. Tak, tak.
No, a co to jest? Bo przed chwilą gadałeś.
To jest... A to właśnie, to jest takie coś, że zostawiałem subskrypcję mi na kanale i to ile osób po prostu mnie lubi, coś takiego. Co to oznacza?
A, no to do,
I tyle osób kliknie, to tyle osób mnie właśnie lubi.
to, a, dobrze, dobrze.
Więc, więc chyba fajne, nie?
Okej, tak.
Like to już chyba wiesz, co to jest, co nie?
Tak, chyba taka łapeczka.
Taka łapeczka w górę właśnie. Komu się spodobał film, ten zostawia właśnie łapeczkę w górę. Więc o to w tym chodzi.
A, dobrze, już tak.
No, dobrze, dobrze, dobrze. Ej, gdzie kartofelek będziemy kopać?
Dobrze.
Bo ja nie wiem.
Tutaj, o, tutaj, o, czekaj.
Gdzie, gdzie, gdzie ty jesteś? Skacz, skacz gdzieś, skacz.
Tutaj, czekaj. O.
O, widzę, widzę, widzę. Dobrze, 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 kopiemy.
A ja nie mogę tego kloczka, kloczka tutaj.
Ale ty jesteś dobry, masz dziewięćdziesiąty pierwszy level, wow.
Ej, czemu tego kloczka tutaj nie można?
Którego?
Tego, tego.
A, bo to, bo to taki jest specjalny klocek, którego nie można kopać, wiesz?
A, szkoda.
Szko- no właśnie, szkoda też, nie wiem, czemu oni tak zrobili.
Szkoda.
No ale dobra, dobra, więc możemy w sumie kopać. Ty się tam wiem, że to, to się tam znasz na kopaniu, to jesteś dobry kopacz, nie?
Dobrze, kopię w dół. Tak, tak.
Dobrze. Nie musisz sto pięć kopać, bo nie wyjdziemy, patrz.
A, o nie.
Musi... No właśnie nie wyjdziemy, dawaj kartofelek, wyjdziesz, wyjdziesz, dawaj.
Czekaj. Czekaj. I cik, cik,
Wow!
cik. O, dobrze jest. O.
Dobrze, udało ci się, brawo, brawo. Właśnie musicie stawić łapeczkę w górę za to, że kartofelek wyszedł.
No właśnie. No, bo bym nie wyszedł i, i by byłem, bym, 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 pim e, się skinął. No, dobrze. O, ciop i cium. O, nie mogę wejść.
Cium, dobra, idziemy sobie kopać, dokładnie.
Cio, dobrze.
Szybko kup, kopmy sobie, kopmy sobie.
Dobrze.
Co pięć kratek, pamiętaj, pięć kratek w dół, później do przodu.
I, a ja nie, a ja, a ja nie umiem za bardzo ko, ten.
Co, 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 co? No to kop tak jak ja, kop te klocki, które ja kopię, dobrze?
Dobrze, ale które ty tutaj kopiesz? No.
O, takie co są zaznaczone. Takie co są zaznaczone na takie, takie białe.
Dobrze. Chodź.
Dobra, kop, dawaj, dawaj, kopiemy sobie.
Dobrze.
Tutaj patrz, jakie fajne klocki, nie?
Cium.
Takie fajne, nie? Podobają ci się?
Tak.
A co to jest te lusiane? Co to jest?
Jakie, co? Jakie?
Te, lu te lusane. Te lusane takie tutaj, o takie. O tutaj, takie fioletowe.
<gasps> Patrz, jaka dziu-, jaka dziura tak.
Co to jest?
Tutaj jest, jest skarb gdzieś, wiesz?
Co to jest? Co to, co to jest? Co to, a co to skarb?
Skarb, no to taki nagrody z niego dostajesz, na przykład dostajesz jakieś fajne lasery i w ogóle takie do kopania, będziesz szybciej kopał, wiesz, o co chodzi?
A. A, dobrze. O, tutaj jest jakiś skarb.
O, patrz, mamy, dawaj, kliknij w niego i otwieramy.
Klikam.
Chodź, dobrze, klikaj, musimy poczekać jeszcze, o.
Ale, ale klikam.
Przytrzymaj, przytrzymaj, przytrzymaj.
A, dobrze. O, tak?
Tak, to dokładnie tak. Dokładnie tak.
O, to o.
O, widzisz? Mamy laser jakiś.
Super laser. Ujej.
No, super laser dostaliśmy, wow, nie? To, to jest bardzo w sumie fajne.
Dobrze. O, co to za ten plecaczek? Co to jest ten plecak?
Tam masz takie bomby takie, jak możesz takie wstawiać i w ogóle.
Co to?
Zaraz ci powiem, co to tylko.
To jest oczko. To jest oczko. Jakieś.
Jakie oczko?
To jest oczko w tym plecaczku. To jest oczko.
Oczko? Jakie oczko? A, ta, a to jest taki ten, tam klikasz to i tam masz bomby takie fajne.
No.
No.
Jest taka bomba siala i, i ślepna. Tutaj.
No, takie pro są.
Tutaj jakaś, o, drabina.
Ej, ale nie mamy chyba wyjścia, nie? Chyba z... ja zginąłem, a ty?
Ja też. Mm.
Ajajaj, musimy... Ja kupię drabinę i drabinę...
Ja nie gram w to, bo ja przegrywam.
Ja kupię drabinę i właśnie damy. Nie no, spokojnie, kartofelek, na... nauczymy cię grać.
Ja się...
Spokojnie, uspokój się.
Ja, ja się boję.
Uspokój się. Nie bój się, spokojnie, nie płacz. Zostawiam dla ciebie łapeczkę w górę. Może masz kanał też na YouTube, to może dam w opisie, co nie?
No. No.
O, dobrze, dobrze.
I czekaj, już ci mówię i już sprawdzę. Esio, Esio, Esio.
Co?
No kanał, Esio.
A Esio, no tak, dokładnie, Esio kanał.
Esio.
Możecie mu dać słupkę takiemu właśnie słodziakowi, takiemu kartofelkowi.
No. Tak. <laughs> Dobrze. O tutaj, o. Jak ciemno tu się robiło. Tak, tak ciemno.
No tutaj jest taka mgła, tutaj jakaś chyba ten...
Tu wtedy było jaśniej.
Tutaj chyba jakaś burza się zrobiła, tutaj wiesz, jakaś burza była.
Co? Ja się boję buzi.
Ale ona już przeszła, więc spokojnie możemy kopać. Dobra, gdzie możemy w sumie kopać? Dobra, chodź tutaj. O, na przykład dam sobie tutaj bombę, jesteś za mną, dobrze.
Gdzie? A co to jest? A co to jest? A,
Co, co? <laughs> Zginąłeś, nie, niestety, ale chodź od razu i będzie skarb, nie?
Kinęłem. A co to było?
To, to była lawa. To jest takie, które coś, jak na to stajesz, to ono zabija.
A. A. A, a co, a co to jest? Jakiś kryształ?
Chodź, dobra, chodź tutaj, chodź. Gdzie ty jesteś? Spokojnie, chodź tutaj, kartofelek.
Gdzie? Gdzie?
Masz tutaj taką dziurkę, patrz, tutaj, za tobą, za...
Gdzie? Gdzie?
O, tu, tu, tu.
O, tutaj wskakuj tu.
O.
I patrz, i skarb mamy.
Dobrze. Gdzie? O, tu. A, to chyba...
No, fajny skarb, nie? Więc trzymaj, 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 trzymaj.
Ja nie... A, trzymaj.
Dobrze, no.
I odbierz?
No.
A, dobrze. pięćdziesiąt trzy siojny i pięć plus lawa. Co to jest? Ojejciu.
Bardzo fajne i patrz, tutaj będzie wyjście. Ja tutaj stawiam drabinę i będzie trzeba wychodzić jakoś.
Bum! A jak się daje bum?
A umiesz skakać?
Mm, tylko co jeden. Tak o. Ja nie wiem jak to.
A to musisz, patrz, musisz tak dwa razy kliknąć spacją i będziesz tak wysoko skakał.
Czekaj, czekaj. A, dobrze? Chyba tak.
No i patrz, i, i ja mam już full kieszonkę, czyli tam masz taki po prawej stronie, tak, że pisze ci, takie masz kryształki, takie dwa.
O. Czy... No, takie jak różowe i niebieskie.
No i tam masz już na czerwono, czy nie?
Nie.
To musisz jeszcze pokopać jakieś kryształki.
Czekaj. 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 O, jeszcze weź. Ej, nie, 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 nie.
<laughs> Udało ci się, dobrze, dobrze. O, skarb, chodź, po skarb.
O nie, zginęłam.
O nie, dobrze, to poczekam na ciebie może. Nie no, dobra, poczekam na ciebie. Bo ty skarb pewnie... Ej, nie jesteś tutaj, jesteś, chodź. Spokojnie, patrz. Ej, patrz.
Czekaj, ja już idę powoli. Czekaj.
Idziesz powoli, szybciutko chodź, dobra, dawaj.
O, tutaj córka ta. O, hop.
Tak szybko, chodź po skarbik, chodź szybko po skarbik, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobrze. Ale ja nie umiem biegać. To ci nie bieg.
A to musisz tak sz- szybko trzymać W.
Czekaj, czekaj. O, dobrze.
Gdzie ty jesteś? Ja tu cię patrzę, gdzie ty jesteś? Dawaj, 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 dawaj.
No, jak, a, o.
Skarb otworzyli bez nas.
Nie no, ja otworzyłem.
Co? A ja nie otworzyłem. Kartofelek, nie poczekałeś na mnie, ja.
Ale to było, oni już kopali, no.
No dobra, dobra, dobra.
To było na,
Jeszcze, co? Jak ja teraz pójdę po to?
to było na, na dwa. A to nie ja. To i tam się.
Dobra, ja sobie to zebrałem, dobra. Zginąłem, ale przynajmniej zebrałem sobie. Mamy trochę bardzo słaby czas, kartofelek, ale przynajmniej cię nauczę kopać, więc będzie w sumie fajnie.
No. No. Ciop.
I musisz sobie ulepszyć laser. Pa, klikasz takie coś tutaj, ulepszenia, nie? I ma, no i tutaj patrzcie, masz takie na zielono i jak masz na zielono, to możesz sobie coś kupić.
Tutaj. No. Y, tutaj mam, czekaj. Y,
Ile masz y, tych, takich czerwonych?
y, sto sześćdziesiąt sześć.
A to sobie zbieraj do dwustu i sobie kupisz ten taki żółty laser, on jest bardzo dobry.
Czy dobrze? U, dobrze, idziemy tutaj.
Idziemy sobie w dół, dokładnie kartofelek, dobrze. Uważaj, uważaj, dobrze, dobrze, skończyło się, chodź teraz w dół.
Dobrze. I czekaj.
Tutaj.
Tutaj, o, jest, jest.
Dobrze, dobrze. Teraz idziemy tam na sam dół. O, ale ty jesteś dobry, ja.
Czekaj, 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 czekaj.
Co, co, co?
O nie, czekaj.
Co się stało? Dobrze, kartofelek, nic się nie stało, dobrze, dobrze.
Czekaj. I co ja mam tu robić?
No masz kopać w dół, możesz dawać bomby, o, możesz dać bombę.
Trzy.
Czekaj, o, bombę? A jak się bombę daje?
Bombę. Dajesz ten plecaczek, takie żółte, taki, takie oczko i tam klikasz bombę i daj użyj.
No. Nie. O.
Nie no, spokojnie kartofelek, może nie zginiesz. Przeżyłeś?
Tak, tak. Tak.
Dobrze, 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 kartofelek, ja sobie tutaj daję bombę. Dobra, gdzie ty tam dajesz bombę, kartofelek, gdzie?
Czekaj, czekaj. O nie, zginęłam.
Ale dałeś bombę, do, dobrze kartofelek, przynajmniej postawiłeś dom, bombę i chodź tutaj, bo mamy skarb.
Czekaj.
Ja na ciebie czekam, ty jesteś szybki, więc tutaj, tutaj, więc tutaj zaraz będziesz.
To nie, ja jestem, nie jestem szybki.
Jesteś szybki, nie, spokojnie, dawaj, dawaj, tutaj lecisz, lecisz, lecisz.
Gdzie ty?
Tu, chodź tutaj, teraz w dół, tak. Musisz tutaj skoczyć, ominąć to i patrz, i skarb. Epicki, dobry on jest.
A.
I zaraz będziemy w piekle, a piekło to jest najlepsze, bo tam będą takie dwa skarby lub jeden taki dobry.
Uuu. Czekaj.
No i teraz możesz iść do góry, tam gdzie właśnie na początku i kupić sobie lepszy laser.
Dobrze. Ją.
Dobra, idziemy sobie do góry właśnie z kartofelkiem.
Ej, to nie działa. Co się nie działa?
Co nie działa?
No bum, y, ten bomba mi nie zadziałała. Ja postawiłem i nic.
To nie wiem, co się stało.
Nie.
Ja sobie kupuję laser za dwieście i dwie bomby. Dobrze, dobrze. Napiszę im, że nagrywamy. Nagrywamy z kartofelkiem.
Dobrze, o, okej. I o, piekło, piekło.
Już jest piek... Wow, ty już na te klocki, dobry ty jesteś.
No, czekaj, ja, ja nie pamiętam jak tutaj, czekaj.
Otwieramy sobie skarb. I pa, i ta, te, teraz dajesz otwórz.
A, dobrze.
I tylko nie dostaliśmy zoinów.
Dlaczego nie ma, dlaczego tych nie ma, tych, tych takich czerwonych?
No bo z tego skarbu się akurat nie dostaje niestety.
Czemu? Hmm.
Nie wiem, tak... Nie wiem, tego... Nie wiem, moderacja może wie, więc no...
Nic, ja mam chyba szesnaście tutaj tych, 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 tych.
To dobrze, dobrze. O, ktoś tutaj postawił drabinę, więc możesz wychodzić powoli.
Czekaj. A czekaj, a czekaj. I. O, jest, przeszedł.
<laughs> Dobrze, dobrze, kartofelek, bardzo dobrze. Coś ci tam wychodzi.
Dobrze, czekaj, i, czekaj, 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 może nie. I. I. Nie, nie, nie doskoczę.
Doskoczysz, dawaj, tak dwa razy musisz skoczyć i doskoczysz tam. Wierzę w ciebie, dawaj, kartofelek. Uda ci się.
No, klikam dwa razy i nic, nic.
To możesz drabinę kupić, taki gadżet. Tam właśnie klikasz plecak, takie kółko, oczko i drabina.
O, to takie, to takie coś, o takie.
O, tak, no.
Kinę, kinę, nie. Zginęłem. Ja nie lubię tej gry. Nie lubię tej gry.
No jeszcze się nauczysz, kartofelek, ja też nie umiałem kiedyś grać. <clears throat> Nie będziesz w to grał, spokojnie, kartofelek, nauczymy cię grać.
Nie gram. Nie gram.
Będziesz jeszcze najlepszym graczem w kopanie, zobaczysz.
Co? Cio? Nie, ginę, ginę. Cio?
Uda ci się, spokojnie, kartofelek, nie denerwuj się.
O.
A gdzie ty jesteś? Na którym poziomie? Masz tam na lewo.
Kamlox.
Na lewo masz tak.
Kamlox. Czekaj, ja nie da, czekaj.
O, gdzie ty skaczesz? Po co tam skaczesz?
Czekaj, gdzie to?
Gdzie ty skaczesz?
Tak.
Tu masz drabinę.
A gdzie?
Tu, patrz. Tu.
Tu, aha, tu, czekaj. O, jest. Dobrze. I, o, nie, spadłem.
No i teraz tu. Dobra, może ci się uda. Już wiesz gdzie, no to powodzenia, powodzenia tam. Ja tutaj idę do góry sobie kupić właśnie.
Nie.
Dasz radę, spokojnie, kartofelek.
O, udało się.
Na spokojnie. No i brawo, no i brawo, brawo, kartofelek. Wierzyłem w ciebie i ci się udało, widzisz?
Okej, idę, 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 idę. Idź, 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 idź. Dobrze, jest. Przeszłem.
No i gratulacje, dobrze, dobrze. Ja teraz sobie kupię bomby. Ty też możesz sobie kupić bomby, wiesz jak ulepszenia, narzędzia i tam kupujesz bomby.
No. Co to narzędzia? Co to narzędzia? <gasps> Duży dynamit.
Tam masz bomby, no, tam takie duże.
Co to X trzy? X trzy.
Czyli masz trzy bomby.
Czekaj, kliknę.
A jak kupisz pięć, to masz aż pięć bomb.
Czekaj, użyj teraz. I czekaj, a tutaj. Ej, to wybuchnie? To wybuchnie, patrz.
To wybuchnie, tylko musisz dać tam nisko. Patrz, o, dałeś bombę, ja.
Tutaj daj, ale co to jest? Nie, nie ma żadnych kryształów.
No bo musisz dać niżej.
Ja tu daję koło jakiejś y, dziewczyny. I nie działa.
No bo może tam nie ma miejsca na bombę.
Tutaj pisze, czekaj, y, już, już ci, już ci mówię.
Co ci pisze?
Y, i czekaj, y, idź kopać w podziemiach.
O, widzisz, musisz iść kopać w podziemiach. Dobrze ci napisali.
Nie mogę. O, to dopiero mogę. A tak to nie mogę.
No bo musisz iść na sam dół i tam dawać bomby, bo wtedy masz takie dobre kryształki.
Co to? Co to? Co to? Ej, ja się, ej, ej, nie mogę wyjść. Nie mogę wyjść.
A gdzie jesteś?
A? Tu, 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 no nie wiem, no.
A jakie masz klocki? Jaki kolor klocków?
Czekaj, fioleto i nie, nie wiem. Nie mogę wyjść.
Czekaj, ja cię na razie nie widzę, ja cię na razie nie widzę, nie wiem, gdzie ty jesteś. Ty chyba gdzieś wpadłeś, mi się wydaje, do jakiejś dziury.
Tak, czekaj, czekaj, szukaj, szukaj,
Ja cię... <gasps> Po, widzę cię, widzę cię!
czekaj.
O, patrz, tu, ja ci pomogę wyjść, spokojnie, dawaj, tu.
Pomóż mi.
Tak, skacz sobie.
Ciop.
Skacz.
I ciop. Dobrze.
Skacz sobie zawsze teraz do góry, dobrze, dobrze. Jaki ty dobry. Dobra, no i teraz...
Ciop. Ej, nie mogę. Czekaj.
Jak nie możesz? Możesz skakać. No i patrz, skacz sobie. Takie schodki masz.
No, ej, nie mogę. A czekaj.
Dawaj, dawaj.
Czekaj. Czekaj, nie mogę. Jeszcze nie mogę. O, nie mogę. Mogę.
Dawaj dwa razy. Brawo, teraz do góry, dawaj do góry.
O, jest.
Dobrze, teraz, teraz tu, tak.
O, jest.
Skocz. Teraz tutaj, no i jesteś.
O, Jej.
No, możemy teraz iść sobie w dół. No i brawo. Widzisz, jesteś dobry gracz, już coraz lepszy.
A nie, ja mam, e, ja mam dziesięć punktów.
No widzisz, tysiąc masz punktów.
Tak.
Tysiąc! Dużo.
Dziesięć. Dużo. A ty, a ty masz zero.
No.
<laughs> Masz zero.
No, bo ja jestem gorszy od ciebie.
Ja, ja mam więcej. <laughs> Zginęłem. No. Ty masz przegrywać. Ty dawaj mi pompy. Ja muszę wygrać.
Dobrze, dam ci bombę, tylko gdzie ty jesteś, kartofelek?
Ja, ja już chodzę tam do tej dziury.
A ja wychodzę teraz z tej dziury, bo już mi się bomby skończyły.
No, to, to przyjdź do mnie tu. O. Ja,
Dobra, jak kupię bomby, to przy, przyjdę i ci dam.
dobra. O tu, o tu, o spadłem. Tutaj widziałam cię.
Widziałeś mnie? Ja już do góry lecę szybko.
Dobrze, to poczekam. <gasps> Daj pum. Mogę pumpę.
Może ci dadzą mok-, mokę pumpę.
Nie.
Może ci dadzą, spokojnie, dadzą ci pumpę.
Dobrze, nie umiem pisać jeszcze, nie śmiej się.
No dobrze, ja się nie śmieję, spokojnie, kartofelek, nie bądź zły.
Tak bardzo. Jest na osiemdziesiątym siódmym chyba.
Ja zginąłem! Widziałem cię!
Widziałeś? O.
Widziałem tam... Ja! Już ci miałem dać bombę, ja. Dobrze, kartofelek, już cię widzę. O! Patrz, jestem. Koło ciebie, patrz.
Czekajcie, o tu, cześć.
Patrz, tam, tam ci...
To, to nie ty, to nie ty, to nie ty masz, ty masz kamlox, a nie Secret.
I to ja. Dam ci bombę, padaję ci teraz bombę. Do, dobra, to ja.
Nie.
To jest moje drugie konto, bierz, dawaj, bierz bombę, bierz.
Tak?
Kryształy.
A, a.
Skacz, skacz. Dobrze, dobrze, dam kolejną. Jeszcze ci dam tutaj.
Aha. Dobrze.
Masz tutaj, a ja sobie teraz już idę kopać w dół. Proszę, dałem ci dwie bomby.
Czekaj. Czekaj. Ciu. Tam się. Ciu.
Dobrze, i teraz musisz te kryształy oddać u góry. I, dosta-, i będziesz cię stać na kolejne bomby.
Cia, no nic mi nie nic.
Spokojnie, mo-, oni muszą... O, widzisz, ktoś napisał ok. Ktoś da ci bombę.
Gdzie ona jest?
Nie wiem, szukaj jej, szukaj.
Mm. Dobrze. Czekaj. Hop, czekaj, czekaj, czekaj. Nie lubię tego.
Gdzie chcesz się zapytał? Ła.
No. Ciu, tu chcę, ciu.
Dzięki za bombę, uroczy, dobra. Czekaj, gdzie ty jesteś? Na, na którym poziomie?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Na... Nie wiem, gdzie ty jesteś?
A jak gdzieś dziesięć prawie.
Na lewo pisze ci taki dziewięćdziesiąt ileś lub osiemdziesiąt lub siedemdziesiąt, tak.
Tu chyba siedemdziesiąt osiem. Nie umiem liczyć.
Na siedemdziesiąt osiem ma.
siedem. Nie, czekaj. Nie, osiem, siedem. Coś takiego.
Albo osiem, siedem. Dobra, zobaczymy, zobaczymy. Ja teraz szybko idę do góry.
Czekaj. I czop. I czekaj, kto?
Ginąłem, nie lubię tej gry.
Serio?
No, nie.
O, jesteś tu. Dobrze, dobrze, nie denerwuj się, kartofelek, spokojnie.
No.
Zostawiam dla ciebie subskrypcję na twoim kanale. Dobrze, dobrze, dajemy tutaj bombę szybko. Dobra, on się, ona się zapytała, gdzie chcesz tą bombę, widzisz?
No ciu, ciu.
<laughs> Ona nie wie, co to tutaj, bo ona nas nie, ona nas nie słyszy.
Ci, o, czekaj, nie no, skinąłem, jak nie słyszy? Każdy tutaj e, słyszy nas.
Nie słyszy nikt nas, tylko ja ciebie słyszę.
Co?
No.
Hmm, ja myślałam, że to będzie lepsze. Myślałam, że to jak...
No nie ma, tak szkoda.
To myślałam, że to tak jak w ciężku.
Co ty grasz takie gry?
Fajne.
Ja.
No, a co?
A wiesz, że to jest od szesnastu lat, a ty masz dopiero siedem.
Nie, nie wyśmiewaj się ze mnie.
Ale wiesz, że jak powiem twojej mamie, to ci ona zabroni takie gry?
Nie mów. Nie, nie mów.
Dobrze, nie powiem.
Obraziłeś mnie. Właśnie się śmiejesz.
Nie.
Czekaj, gdzie ty jesteś? No tu, tu.
Ja jestem w piekle, jestem w piekle, tam na samym dole.
Tak. Jejciu, dają mi pumpy.
Ale fajnie masz.
O, czekaj, czekaj, czekaj. I doskoczę.
Jak wziąłeś ja? Dobra, dobra, ja sobie właśnie teraz zbieram tutaj duże dynamity, spoko, spoko.
Czekaj.
Kartofelek to się dopiero jeszcze uczy grać, wiecie o co chodzi, on jeszcze nie umie tak profesjonal grać, ale jak chcecie jeszcze z nim odcinek, no to tak tysiąc łapek w górę, podwyższmy sobie próg.
Jestem.
O, jesteś już!
No.
Dobrze.
No się... Nie wiem, coś mi tutaj y, internet działał. Nie wiem.
Tam masz u góry taki czas i tam ci właśnie pokazuje, jak będzie jeden, to musisz uciekać do góry jak najszybciej, bo będzie właśnie napływ lawy i wtedy może zginąć taka lawa, która cię już raz zabiła. Dobra, ja tutaj daję właśnie bombasy na dziewięćdziesiątym szybko poziomie.
Żeby tutaj... Jestem cicho, bo sobie tutaj patrzę. No czekaj. No.
Dobrze, dobrze, patrzcie tam. Ja szybko daję tutaj bombę i będę w sumie wychodził, może jeszcze sobie trochę pozbieram trochę glineczki. Dobra, już możemy wychodzić.
Dobra.
Wynik słaby, no ale co tam, co tam. Nie patrz na wynik.
Dobra.
Szybciutko, szybciutko.
No, cik, cik.
Ja teraz kupuję jeszcze szybkie bomby. Tak wiecie, na koniec też, żeby sobie glinkę pozbierać tak na koniec.
Cik. A
Wynik mam słaby, no ale trudno. Masz... Ty nie jesteś najgorszy nawet. Ty jesteś czwarty, dobry jesteś.
co? Co? Gdzie?
Czwarty jesteś.
Co?
Widzisz?
O my. O.
Dobry jesteś.
O, o kurczę. Tutaj prawie. O, co to jest? A, co to jest?
Bomba to jest bomba, uważaj, bo tutaj ona strzela i ona może aż z- zabić kogoś, więc uważaj, nie?
Ja mam chyba jedną kleszkę.
Jak jeszcze nie podchodź już do niej, bo ona cię zabije i będzie sła.
Te, te klocki są z Minecrafta.
Takie? No, są takie w Minecrafcie. Ty tam grasz w Minecrafta?
Co? Tak.
Wow.
Fajna gierka.
A co lepsze, Minecraft czy to?
Minecraft. To jest za głupie, bo ja ginę.
Tak?
Jest za głupie.
A w Minecrafcie nie giniesz?
Nie. Ja zawsze wygrywam.
A.
I jeszcze wygrałeś się, no i to, ja, ja, to nie jest fair.
Wow.
Ty, ty wygrałeś jedno, a ja nie wygrałem.
No bo ja dużo gram, ja dużo gram, wiesz? Ty musisz też tak dużo grać i będziesz lepszy ode mnie. Następnym razem wygrasz, a jak chcecie z nim kolejny odcinek z tym słodziakiem, to tysiąc łapek w górę.
No. No i git będzie. <laughs>
No i możecie wbić na jego kanał, będzie link w opisie. Właśnie nazywa się Eszo.
No.
Patrz, sekunda do końca, no i co?
No.
Dobra, możesz się jeszcze pożegnać tak z widzami.
Do widzenia.
Dobra, więc jak odcinek wam się spodobał, to możesz stawić łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Jak macie jakieś pomysły na odcinki, to piszcie w komentarzu. No i w sumie do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!